Przychodzi taki dzień, taki moment, którego być może nawet nie spodziewaliśmy się, czy nie pomyśleliśmy, odchodząc od Świadków Jehowy. Co będzie podczas pogrzebu? Ci z was, którzy mają rodzinę u Świadków Jehowy, szczególnie ci, którzy mają rodziców u Świadków Jehowy, prędzej czy później przyjdzie ten dzień. I to na pewno nie będzie łatwe, aczkolwiek to, że człowiek był wykluczony lub sam się odłączył od organizacji, może spowodować, że ten dzień będzie naprawdę nieprzyjemny. Więc powiem wam swoją historię, jeśli chodzi o co się wydarzyło podczas pogrzebu mojej teściowej, jak i również jak wygląda to ze strony Świadków Jehowy. Ponieważ powiem wam szczerze, Świadkowie Jehowy również mają problem, jeśli chodzi o pogrzeby, jeżeli przychodzi rodzina osób wykluczonych. Nie możemy tylko patrzeć, o, że my się tam będziemy czuć nieswojo. Oni też się czują nieswojo, jeżeli przychodzą na, na pogrzeb osoby, które są wykluczone, a już tym bardziej odstępcy. Więc powiem wam parę przykładów, które mogą po, pomogą wam zrozumieć, co się tak naprawdę dzieje. Bo to jest taki dzień, gdzie Świadkowie Jehowy sami nawet nie wiedzą, jak się zachować. Powiem wam parę przykładów. Jeden przykład to był w moim zborze. Były, byli, mieliśmy spotkanie w domu pogrzebowym i do tego domu jeden członek rodziny był wykluczony i przyszedł i nikt nie wiedział, co z nim zrobić. Każdy tylko patrzy tak jeden na drugiego, czy z nim rozmawiać, czy nie rozmawiać, czy mu złożyć kondolencje, czy można, czy nie można. Jeden na drugiego patrzy, no i w końcu patrzymy, jeden starszy z nim zaczął rozmawiać. No ale teraz pytanie, czy starsi zboru mogą z nim rozmawiać, ale przeciętny świadek Jehowy, który nie jest starszym, czy on może z nim rozmawiać? I ja pamiętam, sam osobiście nie wiedziałem, bo patrzę, widzę, że ten starszy zboru z nim rozmawia, to mówię, okej, to, to, to dobrze, to dobrze, że on z nim rozmawia, ale ja, ale ja, ja nie miałem odwagi iść i porozmawiać z tym wykluczonym. I wyszedłem. Wyszedłem, nie rozmawiając z tą osobą i myślę, że większość osób, które tam było, właśnie tak zrobiło, że nie rozmawiali z nim, dlatego że był wykluczony. Później był następny pogrzeb i syn zmarłego siedział w pierwszym rzędzie na sali królestwa razem z jego matką i, i no, resztą rodziny. I później cały zbór ustawił się i składał kondolencje dla wdowy, dla córki, która um, jest świadkiem Jehowy, jak i również dla syna, który nie jest świadkiem Jehowy. I Wszyscy, no przecież nie ominą go, nie? <laughs> Jak się tak ustawili w kolejce i na sali Królestwa składali wykluczonemu um, um, kondolencje. A, ale myślę, że to jest takie bardziej grupowe myślenie. Jak idą, zobaczą, ok, jeżeli, jeżeli on mógł, to i ja mogę. Nie? Jeżeli jego nie, nie, nie ukara, to i mnie nikt nie ukara. W tym wypadku świadkowie Jehowy bardzo patrzą jeden na drugiego. Co ten zrobi? O, jeżeli tamtemu wolno, to i mnie wolno. Sami bardzo ciężko im podjąć decyzję, czy mogą podejść do osoby wykluczonej i złożyć mu kondolencję, czy nie. Dlatego ja osobiście nie jestem za tym, żeby człowiek pisał list o wykluczeniu, o odłączeniu się, ponieważ będą takie sytuacje, będą takie sytuacje, jeżeli mamy oczywiście rodzinę w zborze, gdzie będą one bardzo nieprzyjemne. Po śmierci na przykład rodziców musicie razem ze swoim rodzeństwem dochodzić się o majątek, czy roz, rozporządzać niektórymi rzeczami, czy nawet wasi rodzice mogą potrzebować pomocy, ponieważ będą chorzy, ponieważ będą potrzebować opieki i będziecie musieli i z nimi rozmawiać, i rozmawiać ze swoimi być może rodzeństwem, które, które nadal jest w organizacji i to mogą być naprawdę nieprzyjemne sytuacje, ale jeżeli człowiek nie jest wykluczony, tylko po prostu odszedł, to bardzo często oni inaczej na ciebie patrzą. To nie jest to, że robi to dla ciebie różnicę, to robi różnicę dla nich, ponieważ dla nich jest tak, o, ta osoba nie jest wykluczona, no to teoretycznie mogę tutaj z nim rozmawiać i jeżeli on je obiad, to ja mogę koło niego też jeść obiad. Te różne dziwne zasady, które mają. Ale na pewno to nie będzie łatwa sytuacja i um, pod niejednym względem bardzo emocjonalna. Przyszedł moment, że zmarła moja teściowa. Moja teściowa była świadkiem Jehowy do samej śmierci. Um, I no i ze względu na to, że była świadkiem Jehowy, oczywiście poprosiliśmy brata starszego ze zboru, aby powiedział wykład. Ten wykład był w domu pogrzebowym, nie był na sali Królestwa. I zaprosiliśmy oczywiście wszystkich znajomych razem ze zborem, żeby przyszli. I przyszedł ten brat starszy do nas. Ja osobiście bardzo go lubiłem. To nie jest to, że ja mam coś przeciwko temu człowiekowi. Ten człowiek naprawdę na ranę przyłóż, kochany bracicho. I przyszedł i mówi tak. Pierwsze jego zdanie, które wyszło z jego słów. Mówi, powiem wykład pod warunkiem, że wszystko kontroluję. To dosłownie, tak? To było jego pierwsze zdanie. I ja tak spojrzałem na niego, mówię, to było bardzo dziwne. Mówię, co masz na myśli, że wszystko kontrolujesz? No mówię, że ja przeprowadzę cały pogrzeb od początku do końca. No mówię, nie wyobrażałem sobie, żeby ktoś połowę przeprowadził, a później połowę ktoś inny, więc mówię, ja nie mam z tym żadnego problemu.
Ale później wiedziałem, o co chodzi. Później dopiero się kapnąłem, o co chodzi. Więc on powiedział, zgadzasz się? Zgadzam się, nie? Żona też powiedziała, zgadza się, super. Przyszedł do nas i chciał porozmawiać oczywiście i z, i z moją żoną, jak i z mężem. Mąż nie jest świadkiem Jehowy, syn nie jest świadkiem Jehowy, żona wtedy też już odeszła, tylko że niewykluczeni byliśmy, ani ja, ani żona. Do dzisiaj nie jesteśmy zresztą. I rozmawia z nami i, i ten syn zmarłej przygotował mniej więcej dwie strony rzeczy, które chciał, aby mówca wspomniał na temat um, jego matki. Kim była, co robiła, co lubiła, jak się wychowała, ro, rodzina i tak dalej, i tak dalej. I on, wiesz, co chcecie, żebym powiedział? Super, no to napisał, gdzie się urodziła, kiedy wyszła za mąż, miała dwójkę dzieci, kiedy została świadkiem Jehowy. To mi wystarczy. I my tak spojrzeliśmy na niego, a jak to ci to wystarczy? Bo to, to wystarczy, już to, to, to już więcej nie potrzebuję. No ale myśmy chcieli, żebyś wspomniał o tych wszystkich innych rzeczach. O, nie ma czasu na to. No jak nie ma czasu? <laughs> Przecież to jest, jak nie ma czasu? Jak żeś wziął informacje, które można powiedzieć w dwie minuty. No jak nie ma czasu? No, bo ja tu muszę mówić o Łazarzu, ja tu muszę mówić o Królestwie Bożym, o, o raju, o Jezusie, o, o zmartwychwstaniu i tak dalej. Okej, no, no dobrze, no wspomnij na ten temat, ale no chcielibyśmy, żebyś wspomniał również na temat na Marii, no Maria miała na imię. Jak, jakie ona miała życie, kim ona była, na temat jej, jej życia, nie? No to jest w końcu jej pogrzeb, a nie tam, wiesz, tłumaczyć ludziom na temat Łazarza. Wszyscy, co przyjdą na, na to zgromad-, na, na ten, na ten pogrzeb, będą dokładnie wiedzieli i kim jest Jezus, i kim jest Łazarz, i, i, i kim jest Abraham. Mówię, no przecież nie musisz im tłumaczyć tego, powiedz im, kim była Maria. No, zobaczę, co się da zrobić, ale nie sądzę, że będzie czas na to. I poszedł. Uuu. Byliśmy zaszokowani. Wszyscy. I ja, i ten syn, i moja żona, no i oczywiście mój teść. Tak się wszyscy popatrzyliśmy. Mówimy, no jaki będzie ten wykład? To co, to, to możemy sobie iść na wykład na, na zebranie i będzie to samo. I to ma być wykład o Marii, a nie, a nie reklama. Niestety to tak wyglądało, że po prostu to będzie reklama yy, Świadków Jehowy, mówiona przez, yy, przez dwadzieścia siedem minut, a trzy minuty na temat życia Marii. No i za bardzo nam się to nie podobało. Siedliśmy w domu, myślimy, co z tym fantem zrobić. No nie możemy znaleźć kogoś innego, Więc mówię, no nie wiem, może znajdziemy innego starszego, ale nie wypada brać kogoś, kto nie jest świadkiem Jehowy, wtedy żaden świadek Jehowy nie przyjdzie na, na pogrzeb, no to byłoby po prostu no, wbrew woli tej matki, która, która zmarła. Więc zadzwoniliśmy po drugiego starszego. I ja w tym czasie się dowiedziałem, że podczas mówienia wykładu na temat pogrzebu, pogrzebowego wykładu, jest możliwość, żeby zrobić wywiady. Czyli jak ktoś z rodziny chce powiedzieć coś na temat osoby, która zmarła, to może. Jest, jest taka możliwość. Bo ja to pamiętałem jeszcze, ja nigdy nie, nie dawałem tego wykładu jako starszy, ale pamiętam, że mnie to powiedzieli, że jest taka możliwość. No i rozmawiam z tym następnego starszego, żeśmy zadzwonili, przyszedł, przyjechał do nas, pyta się, co jest grane, opowiedzieliśmy całą historię i mówimy, no słuchaj, no taka i taka sytuacja jest, czy jest możliwość, żebyś, okej, no ty tam powiesz na przykład wykład na, na ten temat, co masz powiedzieć ze szkicu, a później po wykładzie zaprosisz na przykład tego syna tej zmarłej matki i on opowie coś na temat Marii, nie? A no mówię, nie, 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 nie wierzę, że jest w ogóle taka możliwość. No i mówię, no ja pamiętam, że była taka możliwość, a, a on mówi, no nie, nie przypomina sobie. No i żeśmy rozmawiali trochę, wiesz, mówię, to jest, to jest bardzo nienormalne dla mnie, nie? Więc rozmawiając z nimi, powiedzieli, ok, jeżeli, jeżeli chcecie, żeby wyszedł tam e, syn zmarłej, no to może wyjść, to nie ma problemu, my go nie zatrzymamy, ale wtedy my, my nie damy wykładu. I to mnie ciapnęło. To już po prostu ja tak spojrzałem mu w oczy, ja mówię, czekaj, czekaj, czy ty mi mówisz, czy ty, czy ty miałbyś sumienie spojrzeć prosto w oczy i powiedzieć to do syna zmarłej matki, że jeżeli on będzie chciał powiedzieć parę słów na temat swojej matki, to wy nie posłużycie wykładem dla tej kobiety, która przez całe życie była świadkiem Jehowy, która, która dostała wylewu i jej zajmowało godzinę czasu, żeby ubrać się na zebranie i zatargać się, która nie mówiła, straciła mowę, która była na wózku inwalidzkim i ona przychodziła na każde zebranie, zawsze była w niedzielę i, i, i tej osobie odmówicie wykładu, dlatego że jej syn chce parę słów, żeby było powiedziane na jej temat.
Byłem w takim szoku, już po prostu mi się ugotowało wewnątrz. I on tak spojrzał na mnie i aż mu się łzy w oczach mu się pojawiły. I mówi: Jacek, ja cię rozumiem, ale po prostu uwierz, to nie my. To nie my, to są zasady odgórne i my musimy się tego e, trzymać. Ale ja mówię, ja pamiętam, że jest możliwość, żeby ktoś z rodziny e, coś powiedział na temat zmarłej osoby. Mówię, no ja nie pamiętam, ale mówię, no sprawdzę to i, i dam ci znać. I poszedł. Gotuje się w nas, mówimy, to jest normalnie szok. To jest szok, że taka osoba, która była wierna przez całe życie, do końca życia, która tak dużo się poświęcała na to, żeby chodzić do, na zebrania, nie omijała zebrań w ogóle. I, i tak potraktować to, tą, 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 tą sytuację. Ale tak myślę, mówię, no nie wiem, no, no ja nie wiem, co oni to z tym zrobią. Myśleli, myśleli, myśleli. Zadzwoniliśmy jeszcze, za, przepraszam, zadzwonił ten pierwszy starszy i powiedział tak. On powie swoje, a po koń, na koniec wykładu, jak zakończy wykład, zaprosi syna i ten syn może powiedzieć parę słów na temat matki. Także dogadaliśmy się, powiedziałem, ok, tylko o to żeśmy chcieli. Tylko to chcieliśmy, żeby, tak naprawdę ten syn nie chciał mówić, tylko chciał, żeby to mówca powiedział, ale ten mówca stwierdził, że on musi swój wykład zrobić tak, jak jest, a jak ktoś chce coś powiedzieć więcej, to już jest jego sprawa, szczególnie, że to nie jest na sali królestwa, tylko że to jest w domu pogrzebowym, więc doradzili się, że i ugadali się, że tak można. A, i tak się stało. Dokładnie patrzyłem na zegarek, nie? Ile mu zajęło mówić na temat Marii i w mniej więcej w mniej niż dwie minuty się wyrobił. <laughs> Czyli dwie minuty powiedział, gdzie Maria się urodziła, za kogo wyszła za mąż, jakie są jej dzieci, kiedy została świadkiem Jehowy i, pryma- i to, to, to się skończyło. Rozmowa na jej temat. A, a później na szczęście pozwolili e, synowi, żeby wyszedł i powiedział parę słów. A, i to był taki bardzo ciężki moment. A, ale pamiętajcie, że mm, pogrzeby będą, jeżeli macie rodzinę i to nie będzie łatwy, e, łatwy moment. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Co powiedzieć? Co powiedzieć podczas pogrzebu? Ponieważ jak byliśmy świadkami Jehowy, to tak naprawdę wiedzieliśmy dokładnie, co powiedzieć. Wiedzieliśmy, co powiedzieć, bo wiedzieliśmy, że no, będzie nowy świat, że będzie zmartwychwstanie, że Jehowa ich na pewno będzie miał w pamięci. Wszystko żeśmy mieli wypisane. Co powiedzieć na pogrzebie, co powiedzieć dla rodziny, co powiedzieć, jeżeli ktoś umierał. Nie? Jeżeli ktoś by miał raka na przykład, już nie miał szans i, i czekał tylko na śmierć, to żeśmy go zapewniali, nie przejmuj się, zobaczymy się w nowym systemie.
wszystko będzie dobrze, wytrwaj, twoja wiara będzie silna i, i, i my też zobaczymy się. Nawet wykorzystywaliśmy te momenty, jeżeli ktoś umarł i ktoś nie był świadkiem Jehowy. A, i osobiście sam to wykorzystałem, bo tak myślałem i w to wierzyłem, więc nie mogę obwiniać innych, bo sam to zrobiłem tak samo. Jeżeli mojemu kumplowi, który odszedł, nie był wykluczony, ale odszedł od organizacji, zmarła mu matka, to tak samo zadzwoniłem do niego i powiedziałem, no słuchaj, no matka będzie pytać o ciebie w nowym świecie. Będzie się pytać mnie, gdzie jesteś? Co ja mam jej powiedzieć? Co ja mam jej powiedzieć? Wiesz, gdzie jest prawda. Wróć do prawdy. No przecież nie, nie będziesz chciał, żeby matka się dowiedziała, że, że zginąłeś w Armagedonie. Myśmy w to wierzyli. Ja to też wierzyłem i dlatego tak powiedziałem. A większość świadków Jehowy no, może mówić bardzo podobnie, właśnie dlatego, że tak wierzą. To jest takie wykorzystywanie takiej sytuacji, żeby, żeby tego człowieka przyciągnąć z powrotem. Nie dlatego, że mieliśmy złe intencje. Ja miałem dobre intencje. No przecież wierzyłem w Armagedon i, i wiedziałem dobrze, że ta osoba by najprawdopodobniej nie przeżyła, jeżeli by nie wróciła do organizacji, więc chciałem jak najlepiej dla niej, żeby ten człowiek wrócił i zobaczył się z matką i była z powrotem rodzina, wszyscy w raju, żyli na wieki wieków. Amen. Więc nie mogę powiedzieć, że to o, specjalnie taka manipulacja jest. Myśmy po prostu w to wierzyli. Ale teraz tak. Idziemy na pogrzeb. Być może przestaliśmy wierzyć, czy w raj, czy w niebo, czy w zmartwychwstanie, czy w cokolwiek innego. I co powiedzieć takiej osobie? Co powiedzieć rodzinie? Ja myślę, że każdy z nas chce wiedzieć, ile znaczył dla innych ludzi. Myślę, że to jest chyba takie jedno z najcenniejszych informacji, jakie chcemy wiedzieć na koniec swojego życia. Jeżeli byśmy sami umierali i wiemy, że już nam długo nie zostało, chyba jedną z najcenniejszych informacji, jakie chcielibyśmy usłyszeć, to to, w jaki sposób nasze życie polepszyło życie innych. Jakie, jakie żeśmy wywarli wrażenie na innych i w jaki sposób innych życie jest lepsze, dlatego, że myśmy tu byli, dlatego, że myśmy żyli, w jaki sposób żeśmy im pomogli. Więc to, myślę, jest najważniejsze. Jeżeli rozmawiacie z osobą, która być może niedługo umrze, to możecie właśnie się tym podzielić. Podzielić się właśnie tym, w jaki sposób ta osoba poprawiła wasze życie, jakie była cenna dla was. Wspomnienia są niesamowicie ważne w tamtym, w takim momencie. Podzielcie się tym, o, pamiętasz to i to, pamiętacie tamto i tamto. Pamiętam, jak mój ojciec umierał, miał raka, nie było szans go uratować. Nie wiedzieliśmy, ile mamy czasu, ale wiedzieliśmy, że bardzo mało mamy tego czasu.
Wyciągnęliśmy stare zdjęcia gdzieś ze strychu, przynieśliśmy do szpitala i wspominaliśmy właśnie te wszystkie podróże, jakie żeśmy mieli razem, gdzieśmy byli, cośmy widzieli, wszystkie piękne chwile, które żeśmy mieli razem, tośmy przerobili razem. To jest naprawdę chyba najważniejsze w takim momencie, żeby osobie pokazać, że była bardzo cenna w naszym życiu. I nawet jeżeli ktoś umrze i rozmawiamy z osobami, które zostały, to podzielmy się dokładnie tą samą informacją. W jaki sposób ta osoba, która zmarła, była dla nas cenna. W jaki sposób nasze życie dzisiaj jest lepsze dzięki temu, że ta osoba żyła. I w jaki sposób możemy cieszyć się z tego, że ta osoba była razem z nami przez jakiś okres czasu. Przez dziesięć lat, dwadzieścia lat, pięćdziesiąt lat, osiemdziesiąt lat, ilekolwiek by to było. Pamiętajmy o tym, jak ważne jest życie, ponieważ myślę, że pogrzeby to jest taki moment, kiedy każdy zaczyna doceniać życie troszeczkę bardziej. Kiedy przychodzi do domu i myśli, hmm, ja mam jeszcze dni, miesiące, lata, dziesiątki lat przed sobą, a ta osoba już nie. I kiedy byłem w Polsce ostatnio i odwiedziłem grób mojego ojca, przeszedłem się po cmentarzu i z ciekawości um, chciałem zobaczyć, w jakim, w jakim wieku ludzie umierają. Spotkałem swoje nauczycielki, spotkałem osoby, które były młodsze ode mnie. E, I już, już dawno są w piachu. Bardzo przykre, patrząc na ludzi, którzy młodsi ode mnie już nie mają szans życia, już, już są w grobach. To jest moment, kiedy doceniamy bardziej życie, kiedy widzimy, że o, wow, nie wiem, ile mam jeszcze wiosenek przed sobą. Więc cieszmy się swoim życiem, doceniajmy swoje życie, ale doceniajmy innych. Nie czekajmy, aż ktoś będzie umierał, żeby im powiedzieć, jak wiele dla nas znaczy. Bo każdy z nas chce to usłyszeć. Każdy z nas chce wiedzieć, ile znaczy dla innych. Nie czekajmy na to, aż będą jedną nogą w grobie, ale podzielmy się tym z innymi i sami na tym skorzystamy chyba więcej jak oni. Dzięki za uwagę. Widzimy się na następnym.